W opisie znajdziecie link do sklepu z kluczami do gier G dwa A. Jeśli chcecie jakoś wesprzeć ten kanał, zachęcam do skorzystania z reflinka. Uriziel to najpotężniejsza broń magiczna występująca w pierwszym Gothicu. Jest to zarazem najlepszy oręż w grze. Bezimienny po raz pierwszy trafia na niego w komnacie Wara Gruszka, nieumarłego kapłana orków, po czym zanosi go do Xardasa. Jednak czy wiedzieliście, czym dokładnie jest Uriziel i jakie było jego prawdziwe pochodzenie? Wiele informacji na jego temat przemycanych jest między wierszami. Posiłkując się źródłami gothicowych Wikipedii, postanowiłam w bardziej przystępny i obrazowy sposób opisać wam historię Uriziela. Wiem, że niektórzy z was prosili nas o to w komentarzach, dlatego nie przedłużając, zapraszam na dzisiejszy materiał. Zanim przejdziemy do konkretów, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi materiałami i wspieracie rozwój kanału. Zaczynajmy! Choć z pozoru może się wydawać, że Uriziel to broń wykuta z magicznej rudy, tak naprawdę został on stworzony z nieznanego w świecie gry materiału, co już daje nam do zrozumienia, że mamy do czynienia z czymś pradawnym. Kiedy bezimienny znajduje ostrze w świątyni śniącego, sam przedmiot jest podpisany jako przedziwny miecz. W ekwipunku pojawia się opis przedstawiający refleksję bohatera na jego temat. Przepiękny miecz. Ostrze zdobią prastare runy. Może Xardasowi uda się je odczytać. Póki co lepiej go nie używać. Ale jak w ogóle Uriziel znalazł się w komnacie Wara Gruszka? Aby lepiej poznać historię tego miecza, trzeba się przyjrzeć tej postaci. Różk to nieumarły orkowy szaman, który tysiąc lat temu wraz z innymi szamanami przywołał śniącego, który pomógł im zjednoczyć orkowe klany. Później nadzorował on budowę świątyni ku czci demona. W czasie stawiania gmachu orkowi szamani oddali śniącemu swoje serca w zamian za nieśmiertelność. Dobra, to teraz o mieczu. Przede wszystkim jego nazwa pochodzi od Uriziela, postaci historycznej i generała ludzi, który żył około tysiąc lat przed wydarzeniami z pierwszego Gothica. Już wtedy gatunek ludzki wojował z orkami, a Uriziel poległ w jednej z bitew, prawdopodobnie na terenie późniejszej Górniczej Doliny. Orkowie, chwaląc zwycięstwo, odebrali miecz i ukryli go w świątyni, gdzie z biegiem lat stracił swą moc. Miejscem, gdzie spoczęło ostrze, była właśnie świątynia śniącego. Orkowie bali się Uriziela, dlatego na straży postawili jednego z pięciu szamanów ożywieńców. Budowa wciąż jeszcze trwała, kiedy nieznany z imienia ludzki niewolnik postanowił ukraść miecz i z jego pomocą uciec ze świątyni. Nie udało mu się to jednak, a miecz przez kolejne stulecia pozostawał w Górniczej Dolinie. Co było dalej?
Tutaj już wchodzimy w wydarzenia z gry, dlatego pokrótce je przedstawię. Bezimienny zabrał miecz po odesłaniu Waraga Różka, po czym zabrał go do Xardasa. Nekromanta w swej mądrości trafnie zidentyfikował pochodzenie ostrza i wyjawił jego imię, opowiadając bohaterowi historię dawno poległego generała. W tym miejscu mag postanawia przygotować formułę, która przywróci Urizielowi dawną moc. Od tej pory gracz może używać nienaładowanego Uriziela, który bije po dziewięćdziesiąt punktów obrażeń i wymaga jedynie trzydziestu punktów siły. Specjalna formuła wymaga jednak użycia potężnego źródła mocy, którym okazuje się kopiec rudy w nowym obozie oraz kogoś, kto odczyta formułę za bohatera. Bezimienny wybiera się wraz z magiem Miltenem i przeprowadza rytuał ku późniejszemu niezadowoleniu magów wody, których planem było wysadzenie magicznej bariery przy pomocy rudy. Po przeprowadzeniu rytuału miecz zadaje teraz sto dwadzieścia punktów obrażeń magicznych i trzydzieści obrażeń od ognia, co czyni oręż najpotężniejszą bronią w grze, a według lore być może i w całym uniwersum Gothica. Bezimienny używa Uriziela, by pokonać Grażwara Garushatema, ostatniego nieumarłego orkowego szamana oraz podczas walki ze Śniącym. Co ciekawe, grając magiem, podczas rozmowy z Xardasem już po rytuale, ten wspomni nam, że możemy się posługiwać Urizielem. Nekromanta na nasze życzenie usunie błękitny klejnot z Uriziela, z którego stworzy runę czaru o nazwie Fala Śmierci Uriziela, zadającej dwieście punktów obrażeń każdej istocie, jaką napotka na swojej drodze. Wówczas miecz straci magiczne zdolności, jednak nadal pozostanie silną bronią do walki wręcz. Usunięcie klejnotu jest nieodwracalne, a użycie runy wymaga od nas znania arkanów szóstego kręgu magii. Dalsze losy Uriziela są częściowo znane. Po wypędzeniu śniącego jego świątynia ulega zniszczeniu, a bezimienny zostaje przywalony stertą głazów. Na cinematiku z Gothica dwa widać, że miecz leży tuż obok dłoni bohatera. trzydzieści dni później Xardas wyciąga spod gruzów ciało protagonisty i przywraca go do życia jako wybrańca Innosa. Ani miecz, ani zbroja Beziego nie teleportują się wraz z nim. Prawdopodobnie Uriziel wciąż leży zatem w pobliżu portalu do wymiaru Beliara, przywalony stertą głazów. Czy ktoś go kiedyś odnajdzie? Cóż, może w jakiejś modyfikacji. Warto wspomnieć o tym, że w Gothicu dwa Bezimienny może wykuć duże magiczne ostrze na smoki, którego wygląd inspirowany był Urizielem. Tak prezentuje się historia tego miecza. Dajcie znać, czy znaliście ją całą, czy może odświeżenie waszej pamięci stanie się kolejnym powodem do zagrania w Gothica. Chciałabym, by ostrze również pojawiło się w remake'u, a jeżeli interesuje was to, co o nim wiemy, to odsyłam was do jednego z naszych filmów. Jeśli materiał wam się spodobał, możecie nam za niego podziękować przyciskiem super podziękowanie lub wesprzeć kanał funkcją wesprzyj. Ja się z wami żegnam, a wy pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Do usłyszenia!